Dzień dobry Państwu. Dziś naszym gościem jest Maja Wesołowska, autorka powieści Nocna Perle Zachodu, a także najnowszej książki Czarne łabędzie, martwe łabędzie. Na co dzień mieszka w Pradze, ale pochodzi z Jeleniej Góry, która jest w jej sercu. Aktualnie kończy również trzecią książkę, która związana jest z naszym regionem, podobnie jak Nocna Perle Zachodu. Dzień dobry Pani, witam.
Dzień dobry, witam.
Napisała Pani już drugą książkę kryminalną, Czarne łabędzie, martwe łabędzie, po sukcesie pierwszej. I kończy również Pani trzecią książkę. Zgadza się?
Tak, jeśli chodzi o sukces pierwszej książki, to mam nadzieję, że tak się stało. I mam nadzieję, że druga również odniesie sukces.
Także
Zobaczymy.
idzie Pani jak burza, całkiem jak Remigiusz Mróz. <laughs>
<laughs> No, chciałabym.
Tego Pani życzymy. I jak się Pani czuje w roli pisarki? Sprawia to Pani przyjemność?
Sprawia mi to bardzo dużą przyjemność. W roli pisarki czuję się bardzo dobrze, natomiast nie zawsze mam czas na pisanie, ale jak już zasiądę do laptopa, otworzę ten plik z książką, no to wtedy to idzie już jak po maśle. Także staram się pisać dużo, kiedy przyjdzie to natchnienie, bo u mnie jest tak, że muszę czekać, aż to natchnienie nadejdzie i wtedy dopiero mogę pisać. Także jest często tak, że długo, długo nic, a potem piszę na przykład dwie książki jednocześnie.
Czyli jeśli przyjdzie to natchnienie, to już Pani o niczym innym nie myśli, tylko właśnie o danej powieści i skupia się Pani.
Tak, dokładnie. Tak, słuchawki do uszu wkładam, tak, i już odcinam się od wszystkiego i piszę.
Proszę powiedzieć, co było inspiracją do napisania powieści Czarne łabędzie, martwe łabędzie?
Właściwie nie było takiej jakiejś konkretnej inspiracji, raczej zainspirowałam się parą łabędzi, które koło mojego domu sobie uwiły gniazdo na takim jeziorku. Wtedy przyszedł mi do głowy tytuł i potem jakoś poszło już dalej z tym pomysłem. Punktem głównym wyjściowym do tej książki jest ta scena otwierająca, gdzie pojawia się ktoś, kto ogląda pewną sytuację przez dziurę w ścianie.
I potem właśnie już jakby obudowałam na tym motywie całą fabułę książki.
A czy miejscowość Kasina naprawdę istnieje, czy jest tutaj fikcyjna?
Nie, nie, to jest nazwa wymyślona, tak samo jak Gawryszewo koło Warszawy. Wymyśliłam te nazwy, ponieważ nie chciałam, żeby się kojarzyły, że powiedzmy w jakiejś prawdziwej małej miejscowości wydarzyło się to, co się wydarzyło. Chciałam uniknąć ewentualnych zarzutów, że także stały się jakieś takie no, nieprzyjemne rzeczy u nas, tak? Różnie to bywa po prostu.
A czy bohaterowie powieści są fikcyjne? Na przykład główne bohaterki Luiza Wyderska i Leokadia Rudnicka są całkowitym tworem Pani wyobraźni, czy tutaj jednak inspirowała się Pani kimś?
Nie, nie, to są osoby wymyślone od początku do końca. Nie inspirowałam się. Tak jak w poprzedniej książce głównie bohaterowie byli powiedzmy jakoś tam w niewielkim stopniu wzorowani na kimś, ale tutaj nie.
A miejsce akcji toczy się głównie na ulicach Warszawy, a wiem, że Pani nieco Warszawę zna. I czy właśnie dlatego zdecydowała...
Niewiele.
Aha, bo wiem, że Pani bywa w Warszawie i właśnie tutaj mam pytanie, czy dlatego zdecydowała się Pani umiejscowić tam akcję i czy może w trakcie pisania poznała Pani dogłębniej to miasto?
Do Warszawy teraz jeżdżę dosyć często, dlatego że robię studia podyplomowe i po prostu co miesiąc, co dwa mam zjazd. W związku z tym jeżdżę po prostu do szkoły. No i troszeczkę tę Warszawę poznałam, ale ja ogólnie jestem dosyć słaba w topografii i w takich rzeczach geograficznych, dlatego jakby wiem skąd, dokąd dojechać i tak dalej, ale jakoś tam bardzo dokładnie to Warszawy nie znam. Natomiast no jest to miasto bardzo inspirujące i właśnie z tego powodu umieściłam akcję mojej książki tam w Warszawie. Jest tam taka scena też na początku, kiedy właśnie Leokadia Rudnicka wjeżdża na wózku inwalidzkim w taką ślepą uliczkę, żeby zobaczyć, czy jej były mąż ciągle mieszka tam, gdzie mieszkał, właśnie pod tym adresem. I tutaj właśnie zależało mi na tym, żeby to była taka mała uliczka warszawska, która będzie miała też ciekawą nazwę. I tutaj po prostu na mapie sobie tam wygooglowałam, <laughs> tak, że taka uliczka jest, także to tam umieściłam. I teraz jak będę w Warszawie, zamierzam pójść i zobaczyć, jak to wygląda naprawdę.
Czyli jeszcze tam Pani nie była. <laughs>
Nie, nie, nie miałam okazji.
Czy w ogóle przebywała Pani w Warszawie i jeszcze jakieś inne miejsca dokładnie tam wytypowała? Czy raczej to już...
No tak, tam na przykład scena, kiedy Luiza idzie do filharmonii, tak, czy jakieś takie chodzi gdzieś tam ulicami, to oczywiście to były te miejsca, gdzie ja też byłam, także staram się nie umieszczać akcji moich książek w miejscach, w których jakby, które są mi całkowicie nieznane. Oczywiście oprócz tych miejsc wymyślonych, tak jak właśnie ta Kasina, gdzie fakt, że to miejsce nie istnieje, daje dużo możliwości opisowych, tak? Można tam wymyślić po prostu wszystko, bo jest to tylko w mojej wyobraźni. Także jest to chyba duży plus dla pisarza, tak.
A co tak naprawdę chciałaby Pani przekazać czytelnikom poprzez tę książkę?
No, głównym celem jakby napisania tej książki i głównym motywem, który chciałam tam wpleść, jest zadanie sobie pytania, gdzie zaczyna się i kończy przyjaźń, ponieważ tam bohaterowie pozostają w związkach przyjacielskich, ale przyjaźń pokazana jest jakby z dwóch stron, z negatywnej i z pozytywnej. I chciałam, żeby czytelnik po przeczytaniu książki zadał sobie pytanie właśnie, czy przyjaźń, co jest przyjaźnią, czy przyjaźń tak naprawdę jest czymś do końca pozytywnym zawsze, tak? Czy to nie jest tak, że my uważamy się za czyjegoś przyjaciela, ale ten ktoś nas wykorzystuje i tak dalej. Także to jest ten główny mój cel w książce.
Tak, i na przykład gdzie jest ta granica, prawda, w momencie, kiedy ktoś postępuje w taki, a nie inny sposób.
Dokładnie, dlatego że Luiza robi rzeczy w imię przyjaźni też. Ten człowiek, który powiedzmy gdzieś tam podąża tymi jej śladami, też robi to z powodów związanych z przyjaźnią, tak? Nie chcę tutaj jakby opowiadać, o czym jest książka, Natomiast właśnie ta przyjaźń gdzieś tam jest tym motywem dominującym w książce. Mhm.
Ale może Pani troszkę opowiedzieć o książce, tak właśnie powiedzmy sobie krótko o fabule, ale tak, żeby nie zdradzać za wiele.
Dobrze. Książka Czarne łabędzie, martwe łabędzie opowiada o losach Luizy, która przed 10 laty padła, powiedzmy, ofiarą ataku, została zgwałcona i 10 lat później otrzymuje pomoc od swojej chlebodawczyni, właśnie od Leokadii, która jest osobą starszą już na wózku, i Luiza znajduje u niej pracę jako opiekunka. Co jest dalej, to już zostawię czytelnikom. Oczywiście jak na kryminał przystało, są morderstwa, są jakieś tam właśnie mylne tropy, ktoś kogoś śledzi, tak? Nie wszystko jest takie, jak się wydaje.
Tak, morderstwo musi być. <laughs> Jest to nieuniknione.
<laughs> Oczywiście, nie jedno.
<laughs> Dobrze, a czy kończąc już trzecią książkę, czuje Pani wprawę w pisaniu? Porównując do tego, kiedy pisała Pani pierwszą.
Na pewno. Tak, na pewno czuję i na pewno myślę, że czytelnicy, którzy są powiedzmy ze mną od początku, zobaczą bardzo dużą zmianę w pisaniu, gdzie Noc na Perle Zachodu była takim kompaktowym kryminałem, powiedzmy, do szybkiego przeczytania. Czarne łabędzie są bardziej dojrzałe, właśnie jest tam więcej pytań i tak dalej, większa głębia, powiedzmy, charakterologiczna bohaterów. Trzecia książka nie jest kryminałem, jest książką obyczajową z wątkami historycznymi. Książka dotyczy naszego regionu. Także tam ten styl będzie troszeczkę inny, bardziej taki opisowy, będą różne style pomieszane i tak dalej. I myślę, że to jest książka, która jest już na całkiem innym poziomie. Oczywiście piszę jednocześnie, jak już mówiłam, inne książki, które mam nadzieję, że będą jeszcze lepsze, także ten warsztat cały czas gdzieś tam się poprawia.
O, czyli kolejne książki się pojawią. No to czekamy naprawdę.
No tak.
<laughs> A skąd?
To znaczy nie wiem, czy się pojawią, no chciałabym, tak.
Mhm. I trzecia książka prawdopodobnie wyjdzie już niedługo, tak? I pod wydawnictwie Adrem.
Proces wydawniczy nie jest jakiś bardzo szybki, to są powiedzmy miesiące, także myślę, to znaczy inaczej, chciałabym, żeby książka pojawiła się w połowie roku.
Natomiast w momencie, kiedy ja przekazuję książkę do wydawnictwa, to już tutaj moja rola się kończy i nie wiem, jak to dalej będzie wyglądało. Ale myślę, że w tym roku na pewno, jeżeli w połowie, byłoby bardzo fajnie.
A skąd Pani fascynacja do kryminałów? Dlaczego głównie wybiera Pani ten gatunek?
No ja zawsze lubiłam kryminały, jakieś zagadki, filmy kryminalne, stare filmy, stare książki, te klasyki jeszcze czarno-białe. Odkąd pamiętam, to w każdy czwartek w telewizji był cykl Teatr Telewizji Kobra. To powiedzmy czytelnicy starsi trochę na pewno pamiętają. To były właśnie spektakle kryminalne i ja zawsze od dziecka po prostu uwielbiałam. No bardzo lubię ten gatunek i myślę, że mi to nie przejdzie.
A pisała Pani do poduszki już jako dziecko?
No, pisałam, natomiast pamiętam tylko ten jeden kryminał taki, który napisałam jako dziecko, Tygrysi Pazur. Może jeszcze jakieś inne powstawały, ale to już gdzieś tam z pamięci mi wypadło. Ale na przykład pisałam też opowiadania. W niektórych były też wątki kryminalne, czy wątki takie z thrillera, powiedzmy. Także ciągle gdzieś tam wokół tych tematów
I tak naprawdę ostatnio się zdecydowała Pani dopiero pisać dla większej publiczności.
krążę sobie. Właśnie zastanawiam się, tak, ostatnio ktoś mnie zapytał, dlaczego tak późno i ja też zaczęłam się zastanawiać, dlaczego tak późno i nie wiem. I trochę sobie pluję w brodę, że przecież mogłam zacząć pisać wcześniej. Nie wiem. Może tak miało być.
Ważne, że już się Pani zdecydowała. <laughs>
<laughs> Tak. Mhm.
Bo naprawdę warto przeczytać Pani książki i czekamy na kolejne. A na co dzień mieszka Pani w Pradze. Czy jest to Pani miejsce na ziemi? A może Pani odczuwa tęsknotę za rodzinną Jelenią Górą?
Mieszkam w Pradze już 17 lat, 17 rok teraz się zaczął. Mogę powiedzieć, że to jest moje miejsce na ziemi, dlatego że już jakby no, poznałam to miasto, tak, pracuję tutaj, mam przyjaciół i tak dalej.
Ale oczywiście odczuwam dużą tęsknotę za Polską, za Jelenią Górą i ostatnio zaczęłam się zastanawiać nad powrotem. Ale to są sprawy, które wymagają oczywiście przemyśleń, więcej czasu i tak dalej. Zobaczymy.
A czy ze względu na bliskich, czy raczej uroki naszego regionu?
Wszystko po trochę. I ze względu na rodzinę, która jest w Polsce, i ze względu na nasz region, no, który zwłaszcza zimą to jest po prostu przepiękny i jest też bardzo dużą inspiracją do pisania. Mój kolejny kryminał, bo nie książka, bo kolejna książka też nie będzie kryminałem, ale mój kolejny kryminał na pewno będzie się rozgrywał w zimie i też u nas tutaj w Karkonoszach. Także to są te faktory, plus pogarszająca się sytuacja w Czechach i w Pradze też być może będzie miała na to wpływ, na mój ewentualny powrót.
A właśnie chciałam zapytać, czy chce Pani też w którejś z książek umiejscowić Pragę?
Myślałam o tym i być może tak się stanie, ponieważ Pragę znam, myślę, że dobrze. Mogłabym tam wpleść jakieś miejsca nieznane turystom, tak? Jakieś takie właśnie, tam są różne uliczki, gdzieś tam przejścia takie tajemnicze, czy związane z jakimiś legendami. No jest mnóstwo miejsc, do których turyści nie chodzą, także mogłabym to wykorzystać, zobaczę.
To mogłoby być ciekawe, bo czytając dowiadujemy się czegoś więcej o danym mieście i możemy dzięki temu na przykład zwiedzić je w inny sposób.
Zobaczę. Mhm. Dokładnie, można zrobić spacer śladami właśnie bohaterów, pójść tam, dokąd normalnie by się nie poszło, bo są to miejsca nieujęte w przewodnikach na przykład.
A właśnie, jakie ma Pani odczucia co do tych spotkań autorskich, które już się odbyły? Jaki jest odbiór czytelników?
Tych spotkań na razie nie było dużo, bo jeżeli policzę spotkanie autorów świąteczne, które było w Książnicy Karkonoskiej w grudniu, to są 3 spotkania, także trudno mi jakby tutaj je oceniać. Przychodzą osoby, które już czytały książki, przychodzą osoby, które nigdy nie słyszały też o mnie, także No jest to ogólnie bardzo przyjemne być na takim spotkaniu. Szczególnie przyjemne jest, kiedy ktoś przychodzi z książką po autograf, rozmawia, mówi, że specjalnie kupił tę książkę, specjalnie przyjechał, bo chciał podpis, tak, bo chciał sobie porozmawiać i tak dalej, to jest super. A jeśli chodzi o osoby, które nigdy nie czytały moich książek i nie wiedzą, kim jestem, to zadają pytania, których się nie spodziewam, co jest czasem wyzwaniem. Ale oczywiście
A jakie to pytania na przykład? <laughs>
no, to teraz tak z głowy sobie nie przypomnę, ale w Legnicy pamiętam, że raz byłam zaskoczona, ale naprawdę już teraz w tym momencie to wypadło mi z głowy.
W każdym razie na pewno miłe jest to, kiedy odbiorcy są zaciekawieni lekturą.
Oczywiście, oczywiście. To tutaj to bezsprzecznie. Myślę, że każdy autor jest bardzo zadowolony. Oczywiście nie mówię o autorach już znanych, którzy jakby no wiedzą, że ludzie ich czytają i tak dalej, ale dla autora, który gdzieś tam dopiero zaczyna istnieć w świadomości, każdy kontakt jest bardzo pozytywny, inspirujący i po prostu wiem, że są ludzie, którzy czekają na te książki, bo piszą do mnie, kiedy będzie w końcu ta książka, już to pani zapowiadała, a książki nie było i tak dalej. Niektórzy pytają, czy będzie druga część Czarnych Łabędzi. Podpowiadają mi, co tam powinno się wydarzyć. Także to jest bardzo miłe i super. Bardzo mnie to inspiruje.
No właśnie, bo jeśli chodzi o Czarne łabędzie, to naprawdę tutaj pani przyzwyczaja czytelnika do tych bohaterów. Już czytelnik zdąży się z nimi zaprzyjaźnić, a tu nagle ona się szybko kończy. I właśnie aż po prostu się prosi o tą drugą część. Pytanie, czy może się pani na nią zdecyduje?
Na początku nie planowałam, natomiast żeby właśnie zostawiłam otwartą furtkę w tej książce, tak? Tam to zakończenie nie jest takie całkowicie zamknięte, bo chciałam właśnie zostawić sobie furtkę na wypadek, gdyby jednak pojawiły się głosy, że ta druga część powinna się pojawić. Myślę o tym. Nawet mam już jakiś pomysł. I wtedy ta druga część też rozgrywałaby się już u nas. Myślę, że to będzie dobry pomysł.
O, to byłoby ciekawe. Na pewno. Wiemy już, że pisze pani kolejne powieści, kolejne i kolejne.
Tak.
Dlatego mam takie pytanie, może chciałaby pani docelowo, żeby to stało się Pani zawodem i sposobem na życie.
To oczywiście, że chciałabym, ale nie zależy to ode mnie, tak? Pisarz, który chce pisać zawodowo, musi być sprzedawany przede wszystkim. Musi mieć dużo recenzji i dobre recenzje, chociaż myślę, że nawet ci, którzy mają złe recenzje, też mogą stać się popularni. Natomiast trudno jest jakby żyć z tego, kiedy się wydało dwie książki, tak, czy trzy książki, to nie wiem, jak to działa, od którego momentu zaczyna się jakby praca pisarza, która pozwala mu żyć godnie. Ja na razie mam swoją pracę, z której żyję, a pisanie jest hobbystyczne, także tak to wygląda. Oczywiście nie obrażę się, <laughs> jeżeli będę mogła żyć z tego, ale póki co to mi nie grozi.
Może tak się stanie, bo naprawdę Pani dobrze to idzie. Także pisze Pani książkę za książką.
No, to są niektóre książki, które ja zaczęłam w ogóle pisać już dawno temu i gdzieś tam je odłożyłam, ale zamierzam je skończyć, ponieważ teraz już trochę też zmieniłam swój profil zawodowy, odeszłam z mojej wcześniejszej pracy, teraz pracuję na własny jakby rachunek, także mam więcej czasu i być może będę miała w końcu czas, żeby te książki dokończyć.
<laughs> Aha. I na koniec proszę powiedzieć jeszcze, gdzie można kupić książkę Czarne łabędzie, martwe łabędzie.
Czarne łabędzie, martwe łabędzie można kupić w księgarniach internetowych w formie e-booka i to są księgarnie Empik Go, Virtualo, e-book, Tania Książka i Readero. Na Readero można zamówić książkę też w wersji drukowanej. Natomiast tak, i tutaj jeszcze w przygotowaniu jest audiobook, który się w tej chwili nagrywa. Także myślę, że do końca miesiąca będzie gotowy i wtedy wrzucę go też do Readero i tam będzie można go zamawiać. A Noc na Perle Zachodu w dalszym ciągu jest do kupienia w Adrem w Jeleniej Górze.
Czyli tą książkę będzie można również odsłuchać.
Tak.
Także zapraszamy również do śledzenia Pani profilu, tak? Maja Wesołowska, strona autorska na Facebooku.
Tak, to jest na Facebooku. Ostatnio nawet założyłam, chociaż bardzo się przed tym broniłam, założyłam konto na Instagramie, Maja Wesołowska, autor. Jest jeszcze taki trochę pusty, ponieważ muszę zobaczyć, jak to tam działa i tak dalej. Nie jestem osobą, która się jakoś tam bardzo lubi bawić w te portale, no ale doradzono mi, że bez Instagrama się nie da. <laughs> Więc tak, tak.
Trzeba działać w social mediach. <laughs>
Oczywiście zachęcam też czytelników do pisania do mnie bezpośrednio na Facebooku czy na Instagramie, do wystawiania recenzji, do kupowania książki.
W takim razie dziękuję bardzo, a to był program Gość Dnia.